Witam wszystkich na moim kanale poświęconym e-papierosom i e-paleniu. Dzisiaj pod recenzję i subiektywną ocenę biorę zestaw Cigger zestaw eGO Pro, eGO Pro Double. Recenzja i test nakręcone będą dzięki współpracy ze sklepem www.cigger.pl. Dzięki jego uprzejmości będę mógł przetestować sobie oto taki zestaw. Zestaw składa się z dwóch papierosów eGO Pro. Edycja 2014, jak pisze na opakowaniu. Dwa liquidy w zestawie. W zestawie akurat w tym, który dostałem do testu, znajdował się jeden liquid, ale myślę, że to tylko taki szczegół. Opakowanie <clears throat> prezentuje się w ten sposób. Zestaw eGO Pro zawiera dwie baterie eGO Pro 1100 mAh z gwintem EGO 510, clearomizer EGO Vivi o pojemności 2 ml, clearomizer Vision, liquid, ładowarka USB, instrukcja oraz gwarancja. Zajrzyjmy co w środeczku. Opakowanie zamykane na magnes. I w środku mamy, zacznijmy od clearomizera. Clearomizer Vivi, górnogrzałkowy, pojemność 2 ml, wyjmowany drip, grzałka o oporności 2,4 ohma. Tutaj nie wiem, czy będzie widoczne. O, logo Cigger. Clearomizer już jest zalany liquidem, bo już wcześniej testowałem, jak się zachowuje, jak się sprawuje, ale o tym za chwilkę. Dobrze, kolejną sprawą jest następny clearomizer. Clearomizer Vision, tak samo zalany liquidem. Wszyscy znamy popularną C5. No i dwie baterie. Z tym, że na jednej baterii producent zakręcił tak zwany Twix. Po to, aby zniwelować brzydką szparę między clearomizerem Vivi, która powstaje podczas przykręcania go do baterii, zostaje o, brzydka szparka. Niwelujemy sobie tą przejścióweczką, tym Twixem. Zakręcamy i papieros prezentuje się o wiele fajniej. Dobra, co dalej w opakowaniu?
W opakowaniu, jak w każdym standardowym opakowaniu Ciggera, karta gwarancyjna, instrukcja. No i tutaj w tych pudełeczkach ładowarka sieciowa i w drugim kabelek USB. Także przykręcę teraz sobie clearomizerki do e-papieroska i zobaczymy, jak się sprawują, jak chmurzą, jak palą. Do zobaczenia za chwilę. No witam po krótkiej chwili. Clearomizery podłączone do baterii, napełnione liquidem producenta. Prezentuje się to tak. Najpierw może kilka słów o clearomizerze Vision. Tak, Vision. Napełniłem go liquidem 11 mg, smak zielona herbata, green tea. Zobaczmy, jak chmurzy. Chmurzy dobrze, smak oddaje wspaniale, ale jeśli chodzi o chmurkę, mogłoby być więcej dymu. Myślę, że to jest wina akurat liquidu, jego składu chemicznego, ale ogólnie smaczek dobry, chmurka też. Moja ocena samego liquidu, może zrobimy też przy okazji test liquidu, to 4 na 6 możliwych, spowodowana tym, że ilość dymu według mnie mogłaby być lepsza. Kolejna clearomizer Vivi, pojemność 2 ml. W clearomizerze jest nalany smaczek też producenta Cigger. Smaczek cytrynka też chyba 11 mg z tego co pamiętam. No i czas zobaczyć, jak ten chmurzy.
Chmurzy też dobrze, smak jest naprawdę cytrynowy. Także moja ocena dla akurat tego zestawu to 5 na 6, ponieważ chmurzy lepiej niż Vision, lecz to pewnie też zależy od składu liquidu. Fajne jest to, że ma 2 ml pojemności, starcza na troszkę dłużej. Grzałeczki można zakupić w kwocie od 7 do bodajże 9 zł w sklepie cigger.pl. Cały ten zestaw w sklepie cigger.pl jest teraz w cenie 249 zł. Cena się zmieniła, gdyż kosztował 299 zł. Moim zdaniem jest to cena adekwatna do tego sprzętu. Dobra cena za dwa e-papierosy. Także gorąco polecam. Ja jestem zadowolony z tego zestawu. Bateryjki bez ładowania starczają, po pełnym ładowaniu wystarczają na około 3 dni intensywnej pracy. Każda z baterii jest zabezpieczona systemem 5 klik. Aby ją zablokować, trzeba 5 razy wkliknąć guzik i bateria jest gotowa do pracy. Także ja ze swojej strony zestaw Cigger eGO Pro jak najbardziej rekomenduję i polecam do zwykłego codziennego użytkowania i do użytkowania, że tak powiem, od święta. Wszystkich oglądających zapraszam na kanał, zapraszam do subskrypcji i do komentowania moich filmów. Pozdrawiam.